If Young Metro don't trust you, I'm gonna shoot you.
She wanna go viral. We fucking for hours. That pussy got power. That pussy got power. She wet in the shower. That pussy get louder. Louder. We saying no vow. She fucking no coward.
Lewy, lewa ręka niby słabsza, ale zatrzymuj.
O kurwa, nie słabsza. Ty, to może ja z prawej pierdolnę, dobra.
Ale tu jest mega puściutko.
Jest kurwa prościutko.
Ej, ale serio, jakby pamiętasz, jak tam było wtedy?
No.
Tu w ogóle nie było miejsca. Dobra, musimy skręcić do fryzjera, czyli w tamtą.
Tam.
<laughs> Dobra fryzurka?
Kurwa jajo.
Stary, co tu się odjebało?
Stary, wiesz kogo mi przypominasz?
No.
Stary, Czuksa w chuj.
Czuksa?
Czuksa w chuj.
Nie no stary, stop mi. No kurwa, czeski piłkarz.
A przejmuję kamerę. Kurwa.
Śmieciu.
Dobra, widzowie.
Do sklepu. Spierdalaj. Do tego sklepu chodźmy.
Do którego?
Pokaż mi w tej kamerze. Nie no, w sensie jak on był taki, wiesz.
No, trochę Justinek, stary, pa.
No to, no to dobrze, ale taki zgrubiały trochę. <laughs> Nie no, jeszcze wyciął kurwa jakiegoś pojebanego line-upa, kurwa, próbował to zrobić.
Bonusowy jest.
A nieskończony chyba.
<laughs> Nieskończony, dobra.
No.
Ja walę teraz w prawo.
Dawaj, nieskończony.
Kurwa, zeszła.
Ale nie ma tego, co by na dobre nie wyszło, stary.
Pamiętajcie, szybki ruch, kurwa, obrotowy, o taki, kurwa. To jest tak. Kurwa, słaby przebieg, widzowie, słaby przebieg.
Jeśli nie chcesz teraz umrzeć. Fajny.
Sprawdzę życie, kiedy kurwa nie patrzyłem, a przegniłe serce nie potrafię od niej uciec. Jesteś tylko rzeczą, szybko da radę się pozbyć. Jeśli jest ci przykro, wieprz to do świadomości. Mi też było źle przez jebane wiadomości. Część mnie już nie żyje, teraz pora by ją pomścić. I mieli wyjebane tak jak każdy, oni chcą pożuć cię przy każdej okazji.
O kurwa, stary!
That's good, bro.
Yo!
Chyba K O wleciało.
Ale sprawa, kurwa! Stary, sprawiutkiej? Chyba się kliknąłeś, kurwa.
Sprawiutkie.
Nie, no stary, jestem dumny.
What's up, bro?
Yeah, yeah, twenty, twenty-eight, yeah, twenty, twenty-eight, yeah, twenty, twenty-eight, yeah, na, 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 na. Chciałeś być tu jednym z nas. Widać, odpierdol się. Odpierdol się, stary.
No nie wiem, stary.
Możesz to wyjebać, jak, jak, jak ten, jak masz ten.
Bo mi to, mi to wkurwia pod kątem tego, że mi to zagłusza refren.
Było źle przez jebane wiadomości. Część mnie już nie żyje, teraz pora by ją pomścić. Teraz pora by ją pomścić. Ale nie wiem, jak tą melodyjkę zrobić. Zabrała całe szczęście, kiedy kurwa nie patrzyłem. Mam przegniłe serce, nie potrafię od niej uciec. Tak bardzo jej nie chcę, ale bardzo potrzebuję. A ty zabierz się za broń, jeśli nie chcesz teraz umrzeć. Jesteś tylko rzeczą, szybko da radę się pozbyć. Jeśli jest ci przykro, wiedz to do świadomości. Mi też było źle przez jebane wiadomości. Część mnie już nie żyje, teraz pora by ją pomścić. Ona mnie wie, teraz bez ciebie jest mi lepiej.
Już kolejny raz bez słowa, w głowie gra ta sama melodia, znowu sam będę.
Co?
Kogo zagram w tym przedstawieniu, wiem, że w końcu napiszę, ale chwilę po tym zniknie.
Jakim? Jakim? Zniknie!
To kolejna bez niej wiosna, zakręciła w głowie i,
Wiosna! Co kurwa?
i poszła.
Pierdolę.
Stary, modna fryzurka nowa.
Kurwa, wąsa se, kurwa. No jakbyś kurwa z wojska dopiero wrócił, nie?
No dobra, ale nawet w wojsku tak chujowo nie obcinają.
Obcinają, stary.
Stary, to nie jest mały. Jest wystarczający. Da się napoić?
Da się.
Chcesz tam główkę wrzucić?
Stary, może klipa nagramy normalnie, wycieczkowego.
W pociągu? To weź pokaż główkę.
Kurwa.
To znaczy nie.
Mam kokainę na spodniach, patrz.
What the fuck, to kram. Stary, ale jest mocny.
No lam, to jest mocno.
Shut the fuck up, bitch ass.
Jesteśmy na chacie u prezydenta?
Byliśmy na chacie u prezydenta, ej, puszki kartowe butelki nie, podsłuchy na będę mnie, co będę będę na domie, to się ma na ale to
Nie, nie.
Kiedy zacząłem pierwszy dzień, pomyślałem, że tak jak gun.
Dan.
Kiedy pomyślałem, że tak jak gun. Kiedy zacząłem pierwszy raz, pomyślałem, że tak jak gun.
Dan. Ja się czuję trochę, jakbym rzucał, kurwa. Narkotykami.
No mamy, nie, no dwa, wszystkie są, cały chyba pokój dla nas jest, mi się wydaje. Bo nawet nie ma więcej kluczy, nie?
No.
No, wycieczka szkolna? Spokojnego nie ma, całego.
No, spokojnego.
W ogóle tam fajną muzykę grają.
A teraz nic nie wiem. To serio ciągle są najebani ludzie? Nie ma nic lepszego do roboty niż upić się do chuja grzyba. First time I'm drunk as fuck. Niż upić się.
Stary, musimy uciekać z wytrzeźwiałki.
Mam kapcia w mordzie, ja pierdolę.
Żegnamy się z wytrzeźwiałką. Generalnie wygląda tak, że był jeden ziomek, to tylko budził się, żeby się wyżygać i tak przez dwadzieścia cztery godziny. Po prostu budził się, szedł żygać i później szedł znowu spać.
Nie?
Chyba nawet dzisiaj też poszedł chyba się zżygać.
No przed chwilą. Kurwa, jak ja wyglądam, nie będę nic opowiadać.
Ain't you I'm with myself. You make me complete. You're all that matters to me.
Jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz.
Yeah, yeah. What's a king bed without a queen?
Szybko nie potrafię już być mały. Nie wiem, ile mi potrzeba, by zostać bogaty. Nie siedzieć już gaz, Na zmywaniu naczyń. Możemy jeszcze raz z tym screamem? Ja jestem ciekaw, czy dam radę lepiej. Nie wiem, ile mi potrzeba, by zostać bogaty. Nie siedzieć już w gastro na zmywaniu naczyń. Chciałbym zostać mały, nigdy nieodpowiedzialny. Czas biegnie tak szybko, nie potrafię już być mały, nie.
Let's go! To się działo.
Się działo?
No.
Kurwa, trochę, trochę, trochę to jest męczące. I dalej mija tak, tak. Teraz na ten beat.
Saigon Jean.
To pokaż bu ten, bujankę.
Bujankę?
No. Jest, siedzi.
Siedzi? Bumciala?
No to nie.
Ja pierdolę, nie, lewy to piś.
O, powtórka, powtórka, stary, siadaj, siadaj.
Co?
Powtórka. Dobra, jest, stary, honorowa. Stary, jest honorowa.
Kurwa, taka gówniana, gówniany strzał, stary.
Ale jest honorowy.
O tak, o tak.
Anh ơi anh à, anh có bùa gì mà lại làm em yêu vậy? Baby, baby, em nói từ đầu, baby can you say? Mai đi coi ngày, xem cái ngày nào thì nhà mình đóng con vậy. Nếu như một câu nói có thể khiến anh vui, sẽ suốt ngày luôn nói không ngừng để anh cười. Nếu em làm như thế trong em có hâm không? Đi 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 lắm, đêm ngày vô nhà thương, đêm ngày vô nhà thương, đêm ngày vô nhà anh để thương. Giây phút em gặp anh là em biết em see tình, tình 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 tăng tăng tình tăng tình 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 tăng tăng tăng. Giây phút em gặp anh là em biết em see tình, tình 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 toan toan tình toan tình mình tình tan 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 tình. Yeah, yeah. Anh tính sao giờ đây anh tính sao? Yeah, yeah. Anh tính sao giờ đây anh tính sao?
Śmieszne.
Co?
Oszukiwałem przez czas. Dzisiaj wiem, że to nie miłość, mi po prostu były żal.
Patrz, dobrze? Dobrze, o kurwa. Kozaczyki R L?
Nie wiem, czy widzisz, ile bólu
Are you serious right now, bro?
Jest czasem jak z
Twój podpis, kurwa?
Nie kumają Potrafisz to pokochać czy nie?
Dawid Uśmieszek!
Albo może inaczej, czy ty w ogóle chcesz? Kto jest prawdziwym kumplem?
Dawid Uśmieszek.
Mam coraz mniej czasu, by poświęcać jej.
Za wysoko. Ale jest okej, to jest tak, ale wysoko jest.
Nie opuścisz, nie, nie będę sam.
A jak ty to robisz tą taką minę? Taką, wiesz, taką, kurwa nie, taką kurwa jak robiłeś kurwa na gangusa. Jak ty to robisz? Że masz taką chudą kurwa, wiesz co mi... Nie, bo ty robisz tak, jak robisz te zdjęcia na casting, nie? Znaczy wiesz, do teledysku to robisz tak, nie?
Nie, to stary, patrz, tak.
Jak?
To takie mam kości policzkowe.
Co? A ja tak nie mam?
Patrz. Zaciskam po prostu zęby.
Bo ty tak kurwa taką dziurę masz tutaj, nie?
No bo to mam takie kości policzkowe, po prostu zaciskam zęby.
Serio?
No.
To ja mam grubszą twarz niż...
Wejdź tam. I high kick. Stary, jestem rozciągnięty w chuj teraz.
Co?
Stary, twój typ?
Który? Ten?
A? She's bad.
Czyżby.
Przyznaję się, że jestem N P C, ty też? Nie, ja czuję gówno, kurwa, z do srania.
Dobra, opowiem widzom jak, jaka jest sytuacja.
Czekaj, może... No.
O kurwa.
Jak się czujesz? Bombaj maszala. Yeah, wyrzucili. Wyrzucili z domku.
Śpiący jestem.
Będziemy teraz znaleźć jakieś lokum.
Patrzcie, mam jednego tiketa, nie? I patrzcie.
Oh my goodness, oh my god. Oh my goodness, oh my god. Oh my goodness, oh my god. Wólka Kosowska.
Who the fuck are you? Eh?
Light skin wanna be.
First I drop my top, ay, then I swerve my coupe, ay, counting all these bands, ay, who the fuck are you?
Stary, co się kurwa dzieje? Jaki jesteś?
Co?
Jaki jesteś?
Ryuhanyong.
A pokaż.
Ryuhanyong.
Miksu Diksu. Jeden z.
No nie wiem, stary.
Wiecie, czasami jest tak, że ktoś daje donate. No wiecie, czasami tak jest, że ktoś daje... U!
Miksu Dixu. jeden złoty. Joe, masz na bułę mordzia.
O, dzięki! Właśnie ktoś dał donate, stary, jak to powiedziałem! Ja pierdolę. Dzięki ci! Za bułkę! Ty, ja bym się zdziwił, jakby ktoś znowu dał donate'a.
No.
No nie wiem, stary, kto.
Jakby teraz dał pięć złotych, to, to pozdrawiam.
Jakby teraz dał pięć złotych? Stary, to byłoby kurwa przemocne, nie? To byłoby, stary, przemocne w chuj. Ja bym wtedy wszedł w tryb medytacji, kurwa, nie? A może ktoś kurwa znowu da donate i kurwa to pięć złotych. Możliwe, ale nie wiemy. For real. I'm a gangster. I'm a gangster, baby. O, pięć złotych, stary!
Miksu Dixu. pięć złotych. Piąteczka dla ciebie, Izaku.
Uuu, dzięki, stary! pięć złotych, stary? Ty! Słuchaj! Odjebało się, kurwa, tak jak powiedziałeś, stary.
No, odjebało to od kaski.
Odjebało mi od kaski. Co?
Co się dowiedziałeś?
No zaraz mi S M S-a wyślę z adresem.
Masz tam jechać dzisiaj?
No dzisiaj będę jechać wszędzie, nie?
Wow, to musisz powiedzieć tak.
Będzieling!
Ja pierdolę, stary. Co oni mi kurwa zrobili? Naprawili mnie. Stary.
Jest na bibę.
Stary.
Ja pierdolę.
Ja pierdolę. No i chuj, taka fryzurka, kurwa.